Cześć, witam wszystkich. Mamy piękną pogodę za oknem, słoneczko świeci i pogoda zainspirowała mnie, żeby pójść zobaczyć te przyczepy, jak jej się przezimowało, bo już zima jest ku końcowi, zbliża się wiosna, idę zobaczyć, jak tam w kondycji są sprzęty i co w ogóle u niej słychać. Piesek też już czeka na, na wiosnę, piękna pogoda, kotek na dworzu również, więc idziemy zobaczyć, co słychać w garażu. Szedłem na zewnątrz, postanowiłem jeszcze e, przejść się, zobaczyć, e, jak wygląda ogródek, e, jak tam po roztopach, po śniegu. Więc też wam, się, wam pokażę, jak powolutku e, ogródeczek przygotowuje się na przywitanie wiosny. Bo powoli już widać e, roztopy, kotek już tam czeka, pięknie grzeje się na słonku. Cześć, Kicia! Ach, ja się przejdę szybciutko, zobaczę, co tam słychać w ogrodzie. Chodź szybciutko, ten. No chodź. Cześć, Kiciulka. Cześć, mordeczko ty mój. Moja mordeczka, tak. Moja mordeczka. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do garażu. O, jest i ona. <laughs> Stoi, czeka grzecznie. No. Już od razu z zewnątrz widzę, od razu z zewnątrz widzę, że jest do umycia. <laughs> Ale okej. Dobra. Wchodzimy do środka. Wchodzimy do środka. No dobra, wchodzimy do środka. No cóż. Po ostatnim mojej wizycie nic za dużo się nie zmieniło. Ale wszystko jest chyba na miejscu. Słuchajcie, ale tak naprawdę przyszedłem zobaczyć. Przyszedłem zobaczyć, co się dzieje. Znaczy, jak ładuje mi prostownik, bo ostatnio dziwne dźwięki mi wydawał. O ten tu. Ale muszę go podłączyć do ładowania, czy do sieci. Więc podłączę go teraz na zewnątrz do sieci. Prostownik, jak widać, ładuje. Do pełnego naładowania akumulatora brakuje mu jednej kropeczki. I chwilę poczekamy i zobaczymy, czy się włączy wentylator.
W tym czasie, kiedy będę nasłuchiwał, czy się włącza ten wentylator, wziąłem sobie jego instrukcję i zobaczę, czy może tutaj jest gdzieś napisane, w jakich warunkach on się włącza, znaczy kiedy się włącza. Ale z tego co widzę, instrukcja nie ma wersji po polsku, więc bierzemy sobie angielską. Jest i angielska. Mhm. Mamy wykresy ładowań, schemat, jak się go podłącza. I to wszystko, słuchajcie. Instrukcja zawiera trzy, dwie, dwie kartki i reszta już jest to samo. Informacje ogólne, czyli zasady bezpieczeństwa, z tego co widzę, to najwięcej. No jest tu ewidentnie napisane, kiedy go można używać, jak go się używa, żeby go nie zniszczyć, nie, jakich baterii, jakich akumulatorów się go najlepiej używa, czego wolno, czego nie wolno podczas obsługi. Mhm, ale nie widzę nic napisane, w jakim momencie włącza się wentylator. Jeszcze postudiuję, może mi się uda to znaleźć. Jak słyszę, na razie się nic nie włącza. Nic się nie włącza. Jak na razie. Jak widać, przyczepa, że tak powiem, jest pusta. Wszystkie gąbki, wszystkie łóżki, mate, materac, wszystkie kołdry, poduszki, kocyki, firanki są zabrane do domu, znaczy zasłonki. Z tego względu, żeby były w ciepłym, żeby nie przeszły wilgocią. Właśnie wróciłem z, z prezentacji przyczepy i żona moja kochana oznajmiła mi, że
Idziemy na shopping.
jedziemy na shopping. Moja żona ma ochotę kupić sobie nowe buty, więc pojedziemy po nowe buty.
No.
Piękna pogoda, tak jak mówiłem, więc nawet moją żonę inspiruje to, żeby wyjść z domu, w sumie racja. Jedziemy na shopping, pokażemy Wam, jak to wyglądało.
Będzie prezent ode mnie dla mnie.
Ponagrywamy troszeczkę naszego shoppingu. Do zobaczenia w sklepie. <laughs> Jeszcze przed wyjazdem trzeba jeszcze cikać pieska.
Może być ładnie. O tego tam.
O tego tam ładnie czeka. Daj głos. Daj głos ładnie. Głos. Daj głos. Dobry pies. I zaraz jedziemy.
To nie był głos. Głos. Pięknie, zostań.
Teraz idziemy z pieskiem i jedziemy na shopping.
Nie pamiętam, które to były.
<laughs> No tak, buty wybrane. To można przy okazji jeszcze coś innego. I znalazła torebki. No tak. Słuchajcie, sukces. Pierwszy sklep z butami i moja żona wybrała buty. Co prawda nie te, które znalazła w internecie, ale jest zakup już w pierwszym sklepie. Oto to w tej pomarańczowej, marchewkowej torbie.
Marchewkowej torbie.
Jak się, kochanie, z tym czujesz?
Dobrze, jak zawsze na shoppingu. <laughs>
Taka jest zawsze ta sama odpowiedź. Dobra, jak znam życie, pewnie to nie koniec.
Bo y, punkt G u kobiety jest na końcu słowa shopping.
O. Można? Można. No dobra, my się pewnie jeszcze trochę przejdziemy tutaj.
Tak?
Nie, czy nie?
A chcesz coś kupić?
Nie, w sumie nie chcę, także to...
Ja też nie. A plecaka nie potrzebujesz?
I...
Jakieś torby coś mówiłeś?
Nie wiem, może sobie przejdziemy się, przejdziemy zobaczyć. Dobra, idziemy szukać coś dalej. No dobra, kończymy shopping. Zakupy. Żona spełniona. To, co chciała, ma, więc dzień.
A teraz idziemy tu nakarmić.
A teraz jedziemy do domu na obiadek.
A tu i tu nakarmić.
Żona zrobi co?
Sałatkę z grillowanym kurczakiem.
O, jedziemy na obiadek. Dobra, dzięki, trzymajcie się, bajo, do następnego. Pa, pa.